Cześć, witajcie, z tej strony blackduck i jeszcze jeden e, odcinek z Mad Thunder. E, tak więc tak, lecimy, a wy zostawcie łapkę w górę i subika, gdyż na pięćset subów dostajemy partnerstwo od Gianni. E, a bardzo bym to chciał, tak więc nic was to nie kosztuje. Dołączcie także na Discordzika kanału, link znajdziecie w opisie oraz jeżeli sa- sami chcecie zagrać w War Thunder, link też znajdziecie w opisie. To my już lecimy, nie będziemy robić jakichś bardzo cięć, bo mi się wydaje, że to nie będzie jakoś potrzebne i bierzemy nasz miotacz ognia. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Lecimy po plate. I uwaga, zaraz zobaczymy, gdzie nas spełni jeszcze piętnaście sekund. Eee, potrzebujemy tych plate'ów trzydzieści, więc co najmniej jeden taki fajnie jakbyśmy wwieźli, to już zostanie nam tylko pięć. Dobra, spełniło nas w miarę, w miarę. Nie będziemy kampić się starać, ale też chcę spróbować użyć e, miotacza ognia. Ostatnio jak próbowałem, to to bardzo nie wyszło. A więc miejmy nadzieję, że teraz e, średnio wyjdzie. O, jak średnio wyjdzie, to już będę zadowolony. Tak, żeby chociaż gościa trafić, bo wtedy dostałem jednym strzałem, gościu mi zone-shotował dwóch gości, więc e, tak. E, zone-shotował mi drivera i tego gościa drugiego jednym trafieniem. Potem drugi mi po prostu dobił gościa z, na dziale, więc szybko się skończyło moje życie wtedy. No kurde, ale rzuca. Dobra. Też może byśmy poszli po tego killa najpierw jednego. Tego się nie widzi. Eee, zniszczony. Nie zdążyłem się cofnąć. Ale zniszczony miotaczem ognia. Dziękuję. Ja tyle chciałem zrobić tak naprawdę. E, tak więc ja już jestem zadowolony z efektu działania. Dobra, a teraz bierzemy prawdziwy pojazd. To chcielibyśmy odblokować bardzo. Eee, niestety bez plate'ów żadnych nie, nie, nie mamy żadnych plate'ów jeszcze, no ale tym możemy też dwadzieścia pięć zdobyć. Mm, dobra, lecimy. Jest to całkiem dobry pojazd, więc powinno się udać. Eee, więc jak dotrwałeś do tego momentu, eee, napisz może na przykład, który pojazd jest ulubiony według ciebie e, aktualnie w Mad Thunder, a jeżeli nie grasz, to napisz, czy będziesz grał może, czy chciałbyś zagrać. Mm, bo jak chcesz, to zawsze możesz zainstalować.
<coughs> No chyba że uważasz, że twój komputer nie pociągnie. A wcale jak się ściągnie grafikę do bardzo niskich ustawień, to nie jest aż tak źle, na takie troszkę ziemniaki to potrafi pociągnąć, więc na spokojnie. Nie bój żaby. Nic. To ulepszenie, które ci pokazuje, czyli po zniszczeniu, czy tam jest przedmiot, czy nie, to jest przydatne. Sobie muszę odblokować. Na tym też. Bo to, czy gdzieś tam ktoś umarł, to, czy ten, to takie... No niby przydatny, bo wiadomo, większość osób się strzela na w miarę blisko, ale jednocześnie tak mało się wydaje. Czy chciałeś do... Co ty masz? Masz tu pancerz, tak? Pancerz. A, i skrapa. Blisko już byłeś, kolego. Muszę przyznać, że bliziutko już byłeś. No niestety, jak mi przykro. No niestety dużo skrapa zebrałem. No, a miałem nadzieję głównie na pancerz. No, ale przyjmę i skrap. Nie powinno być tak źle. Dziwne, że do mnie nie strzelał, bo miał naprawdę szansę może mnie złapać. I nie wiem, znaleźć mi jakiegoś drivera czy coś i wtedy na przykład nie byłbym w stanie w niego strzelać, bo to jest niski generalnie pojazd i on może byłby w stanie odjechać. Scrap, scrap. A ja szukam pancerza. Nic, okej.
No, jest pancerz. Chyba będzie sześć pancerza w kupce, czyli dostanę pięć i... No. I dostanę pięć. No i dobra. Już ciśniemy do przodu na pełnej i kamyczki, no. Kto tu postawił te kamyczki? Zawsze troszkę, mam dziesięć, tak? Ktoś koło dziesięciu będzie. Chyba dziewięć, tak dokładnie. Bo było pięć i cztery chyba, albo sześć zebrałem. dziewięć albo jedenaście, o. Dobra, transmisja leży u nich. Yy, to jest ulepszone już, to ja dziękuję, chłopie. Ja przepraszam, ja nie wiedziałem, że to jest, że jest pan ulepszonym wariantem. Ja nie chciałem z panem zadzierać, to jest naprawdę, tego jestem ulepszony. Nie trafił. Czy on mnie zabił? Gdy tylko miał przycelować. Nie, jedź stąd, jedź stąd, jedź stąd. Szybciej. Nie, nie, proszę, nie. We're stuck, nie, nie, we're, we're not stuck. Asysta. Okej, koło naprawione. Transmisję bym przyjął bardzo. Nie wiem, gdzieś z daleka dostał chyba. To trochę głupie posunięcie, co teraz robię, ale dusza dużo daje. Dziękuję. Znaczy dusza, no ma token, no ale to jest taka duszka. O.
No i mój jeden gość został w samochodzie. To już jest po nim. Nie zbieram tej jednej, e, jednego tokena, bo nie chcę, żeby mnie widzieli na mapie. Bo i tak jestem już obity w ciul. Ale nie mam ammo. Ja im teraz tak naprawdę ochocę się z nimi napitać, bo ani nie mam ludzi w samo w aucie, ani nie mam... Opony moje są pouszkadzane. Jeden, obaj są i tak już na żółto, ciemno. pięć minut bitwy zostało, więc ja chcę po prostu dojechać do celu. Dowieść chociaż, chociaż to, co mam, już się nie napitalać, jakby serio, proszę, ja nie chcę już. Zabiłem tam kilku, ale bez przesady. No i także jest taka jedna rzecz według mnie, którą Gianni mogłoby wprowadzić. Eee, w tym update'cie to by na przykład oddało, bo może tutaj przyjść samochód, jak ma jest jeden gościu, no nie? Żeby była możliwość, że możesz po prostu przesadzać członków załogi. Że na przykład e, możesz wziąć na przykład, nie wiem, załóżmy, że ten jeden żyje i mogę go wziąć, nacisnąć na niego i go na przykład przesadzić. E, tak, wziąć go, na przykład, no, jakbym miał tak wziąć, nacisnąć i go przesadzić. To jest rzecz, którą bardzo chciałbym zobaczyć. Pewnie, cięż-, pewnie nie byłaby jakaś super łatwa w zaimplementowaniu, ale jest to rzecz, którą bardzo chciałbym zobaczyć. No, byłaby bardzo ciekawa. I byłaby przydatna, bo na przykład, nie, na przykład w I S U tak miałem, że jest tam chyba radiooperator i loader. I ten radiooperator ma dostęp do karabinka i ten karabinek w tym I S U się przydaje bardzo. I zawsze jak któryś loader oberwie, no to tracę gościa z karabinkiem maszyną na rzecz loadera jednego. No i ja bym wolał mieć na przykład trzech load, tam dwóch loaderów, a nie czterech, a nie trzech. I jednego gościa z karabinkiem maszynowym i kierowcę, tak? Niż trzech loaderów i nie mieć karabinka. Zobaczymy, czy ktoś kampi. Nikt nie kampi chyba. No i świetnie. Extraction.
No i mamy. Dobra, świetnie. Eee, no to jeszcze na szybko to możemy spróbować tym podjechać, jakby nas zespałniło gdzieś tutaj. Troszkę w paczce nas zespałniło, no ale dobra. Eee, próbujemy podjechać tutaj do tych mystery boxów, że tak to ujmę. Nazywam. Tam, gdzie są losowe przedmioty. Bardziej. Jest jakby kilka tych głównych miejscówek i zawsze są dwa losowe, to nie? To do tego losowego podjedźmy. Został. Gunner i silnik uszkodzony. Jeszcze trafienie tylko. Chyba sobie może troszeczkę skrapa trzeba zdobyć. Ewentualnie przykampić troszeczkę. Na tych, którzy jeszcze będą próbowali mimo wszystko ekstrakcję użyć. Bo już nie, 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 nie pojadę, jadę tam, nie zbiorę i nie cofnę się. Ewentualnie coś tutaj, jeżeli złapię coś na szybko. Coś tutaj znaleźć. Ile wyciągnę, tyle wyciągnę, no ale ja już będę musiał zawracać w tym momencie. To spróbuję. Nic, dobra. Weźmy w tego boksa. Nie chociaż jak z niczym nie wyjadę, to nic nie dostanę, tak? Jak z niczym wyjadę. Dobra, no to stawmy się, może kogoś złapię jeszcze. Który będzie próbował wyjechać. To chociaż duszę chyba dostanę, tak? Znaczy duszę. Map token. Mało, mało zrobiliśmy, mało. Nie powiem. Troszkę za mało.
No to co, z niczym. Trudno. Eee... No to co, mam nadzieję, że wam się podobało. Taka... Takie nudniejsze może. Troszeczkę spróbowaliśmy i przede wszystkim zrobiliśmy to, co chciałem. Czyli killa z miotacza ognia. Ja mam sześćdziesiąt armora. Brakuje nam jeszcze tylko dwadzieścia dziewięć. Dalej trochę. dwadzieścia dziewięć armora. Potem to już odblokujemy. I dwadzieścia dziewięć armora i dziewiętnaście elektryki. I będziemy mieli wszystko. No to do kolejnego.